Sponsorem programu jest rentmoto kropka p l. Podróżuj na Sycylię, nasz motocykl czeka na Ciebie.
Torneremo al mare, di nuovo a nuotare, sotto l'acqua nessuno ci vede, toccare ti potrò. Na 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 na. Torneremo al mare, a cercare l'amore, con il caldo delle labbra lucenti, baciare ti potrò. Torneremo al mare.
Druga edycja i e, drugi raz miałem okazję zobaczyć te regiony, specjalne mazurskie. Ja pamiętam te kamionki, o które trochę się uśmiechałem, ale które kocham i polecam. Nagraliśmy trochę materiał z EICMA dwa tysiące dwadzieścia jeden. To jest część tych niespodzianki Norden Husqvarna, które każdy czekał. Lindon miał mi pokazać, ale znowu mi uciekło.
Jesteśmy na Czarnorzekach, w dole mamy Krosno. No. Krosno, Bieszczady przed nami, Dukla, na prawo Nowosądecczyzna.
E, mam przyjemność, żeby komentować e, ten podsumowanie od Enduro Rally dwadzieścia cztery. Darek Kuciel, który na dobrą sprawę też jest dystrybutor Enduristan i który będę spotkał chyba też w Mediolan, ale wspominamy, Darek, z twoim w końcu odpowiednie polsku, e, jakie było te sukcesy tego wydarzenia dwa tysiące dwudziestego pierwszego i co ewentualnie szykujecie na następne edycje tego e, bardzo popularne już wśród e, naszych widzów od Motowizjoner, e, ten e, właśnie Event of the Year. Co powiesz?
No wiesz co, no, w tym roku poprzeczka była tak wysoko postawiona, no, że myślę, że już lepiej nie jesteśmy w stanie przygotować imprezy, tak? I w przyszłym roku planujemy zmiany, chcemy zrobić dwie imprezy, podzielić troszeczkę. Pierwsza impreza ma być bardziej pro na początku sezonu, a dalej w drugim terminie września to bardziej mamy, liczymy na takie imprezę troszeczkę spokojniejszą, wracamy na Mazury i tam będziemy jeździli, tak, do naszej bazy w Kamionkach.
Jeszcze jedno pytanie, bo e, powiedzmy, że ten rok, e, ten e, frekwencja, tak się mówi chyba po polsku, była e, niesamowita. Ponad e, dwieście e, motocykli, ponad e, dużo, dużo więcej na ten klasa kobieta. Możemy gadać troszeczkę o tych e, zwycięstwu, tak się mówi, te osoby, które wygrali, bo masz też jakieś tam wiadomości, że chyba ten osoba, która wygrała, będzie e, testował najlepsze produkty od Enduristan. Dobrze mówię, czy są tylko plotki z korytarzy, tak nazwane?
No i jest taki zamiar, jesteśmy po jakichś tam wstępnych rozmowach i tam Czy wygra, to jeszcze nie wiemy, tak? Zobaczymy, jak to będzie trzeci dzień się pójdzie, tak? To wtedy tak naprawdę będzie ogłoszenie wyników, no ale w klasie Rally A D V jest liderem i
Jakie jest jego nazwisko? Wspominamy może tego zawodnika, który bardzo mocno...
Łukasz Kurowski, tak?
Łukasz Kurowski, zapisujecie tego. I on jeździ z jakim modelem motocykl?
K T M osiemset dziewięćdziesiąt.
osiemset dziewięćdziesiąt. Widzieliście, że pomimo, że troszeczkę, ja muszę to powiedzieć czasami, że troszeczkę K T M nie zadba o nas jako dziennikarze, bo oni tam są dziwne, tam z Bratysława decydują, natomiast my lubimy mimo wszystko K T M i obiektywnie o tego fantastyczny pojazd gadamy, tym bardziej Darek, który jest właścicielem jedno z nich. To chyba siedemset dziewięćdziesiąt, dobrze mówię?
Nie, nie, sześćset dziewięćdziesiąt, ale blisko, blisko było.
sześćset.
Tak, przesiadłem w tym roku się na K T M-a i będzie trochę więcej emocji.
Jak podsumujesz tego, tegoroczna edycja, właśnie co was najbardziej zaskakiwał, co najbardziej was satysfakcjonował i, i co można poprawić tak naprawdę? Mało.
Przede, przede wszystkim zaskoczyła nas frekwencja, tak? Bo jak zmienialiśmy, planowaliśmy taką dużą zmianę, myśleliśmy, może ktoś zobaczy, jest taka impreza, może sto osób przyjedzie, może pięćdziesiąt, może w ogóle nikt. A uczestnicy normalnie do, dopisali ponad dwieście osób, tak jak wspominałeś. E, rajd był długodystansowy z przemieszczaniem się, z bazami, więc ta logistyka, to wszystko i nas, i dla uczestników dawało dużo frajdy. Tak? Więc
Powiedz mi, bo jedna rzecz, która zawsze dla mnie jest magiczna, czy macie jakiś magia, żeby zamówić pogoda, robicie jakiś voodoo, rytuał, bo druga edycja i drugi raz miałem okazję zobaczyć te regiony specjalne mazurskie. Ja pamiętam te kamionki, o które trochę się uśmiechałem, ale które kocham i polecam, bo czasami nawet długodystansowi motocykliści idziecie na taki egzotyczny wyprawy, ale zapomniecie, że tuż, tuż na region Warmia i Mazurski macie przepiękne miejscowości, tak, tak nazwane T E T, tak się nazywają, bo to jesteś też ekspert. Więc pogoda opisała, bo te, na te pierwsze dwie edycje i co ciebie zaskakiwał osobiście, Darek? Jakiś może załoga, czy jakiś specjalny rider? Oczywiście te fantastyczne o, ujęcia od Bartek Koszory, ale co to było? To znaczy sponsory reagowali dobrze do tego wydarzenia? Jakiś wiadomość chcesz dawać dla naszych widzów?
co, no generalnie no, zaskoczyła mnie cała impreza, tak, uczestnicy i tak dalej, tak jak przyjęli tą imprezę, jak jeździli, zachowanie bezpieczeństwa i to, że ludzie chcą jeździć, tak, i dają możliwość taką, żebyśmy my mogli jeszcze w kolejnych latach na tych terenach organizować. Nie robią jakiejś tam szybkiej jazdy, nie dokuczają innym uczestnikom, tak, mieszkańcom tutaj lokalnym, co jest ważne dla nas.
Nic więcej mi nie zostaje niż może w końcu poprosić, może K T M, ale, ale jeżeli nie K T M, może nasi koledzy z Rapid Poznań, bo e, oni oprócz dystrybutorem Sidi są też e, dealerem K T M, ja bardzo chętnie się e, spróbuję, bardzo pokorne, mimo mojego wieku, mimo mojej wagi, mimo mojej fakt, że opuściłem e, wyścigi na Starkowo dawno, dawno temu, ale chętnie się zamierzam do Enduro Rally dwadzieścia cztery, ale więcej informacji znajdujecie właśnie na stronie enduro rally dwadzieścia cztery kropka p l. Dziękuję, Darek, dziękuję dla twoje uczestniczenia i do zobaczenia w EICMA Mediolan.
Do zobaczenia.
Kurczę, zajebista odskocznia w ogóle od rzeczywistości. To jest coś, co jest potrzebne przynajmniej dwa razy do roku, kurde, żeby odpocząć. <laughs> Męczę się po to, żeby odpocząć.
Tu nie ma normalnych ludzi, wszyscy wkręceni. O to w tym wszystkim chodzi. Fajni ludzie, fajna impreza. Oby więcej takich klimatów. Tylko takich klimatów. W połowie stawki jestem jak na debiut, jestem bardzo zadowolony, ale już czekamy na bazę. Czekamy na bazę, żeby troszeczkę poświętować.
Za mało błota.
Za dużo kurzu. Mam wrażenie, że moje całe płuca są obklejone kurzem.
Było warto, było warto, bo było męcząco, było wymagająco i to chyba jest najważniejsze w tym rajdzie. Chyba tak. I na tyle mamy tylko siły.
Sponsorem programu jest Rentmoto kropka p l. Podróżuj na Sycylię, nasz motocykl czeka na Ciebie.
Torneremo al mare, di nuovo a nuotare, sotto l'acqua nessuno ci vede, toccare ti potrò. Na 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 na. Torneremo al mare, a cercare l'amore, con il caldo le labbra lucenti, baciare ti potrò. Torneremo al mare.
Jesteśmy tutaj w stoisku Enduristan, panowie, bo chcemy was powiedzieć, że nagraliśmy trochę materiał z EICMA dwa tysiące dwudziesty pierwszy. To jest część tych niespodzianki Norden Husqvarna, który każdy czekał. Lindon miał mi pokazać, ale znowu mi uciekło. On jest gorszy niż taki e, kobiety gwiazdorkę, ale kiedyś cię złapie, Lindon, więc będziemy się zobaczyli. Jutro e, nagrywamy wywiadek, ale teraz to jest tylko jedna podsumowania, na której ja i mój kolega Darek Papuk nagrywaliśmy bardzo głęboki materiał dla was, które oczywiście e, są robione pod naszym e, gustu, więc e, nie mogę was powiedzieć dużo więcej. Oglądajcie. Motowizjoner <laughs> działo się na ten EICMA dwa tysiące dwudziesty pierwszy mimo ten COVID. Darek, zapraszam cię, powiedz mi parę twoje wrażenia, bo ja jeszcze zastanawiam się na, nad królowa e, tych e, wydarzenia. Moto Guzzi, powtarzamy, bez B M W, bez Harley Davidson, bez e, Husqvarna, które tylko mamy tu e, wyjątkowo dzięki Enduristan, bo e, e, nie byli obecne. Natomiast e, targi, które i tak się odbyli z bardzo dużym entuzjazmu od e, Łosi i cały świat motoryzacyjny, bo spotkaliśmy sporo e, Polaków. E, moja królowa jest chyba ta Agusta. Dla mnie robił najwięcej wrażenia ten Agusta Adventure. E, troszeczkę mniej, bo ja nie jestem, nie, nie, nie byłem wow, jak widziałem ten Mandello V sto, ale wiem, że ty masz inne e, opinie i respektujemy każdą opinię, bo tu nie ma mądrzejsze lub tego. Co sądzisz, Darek?
Numerem jeden faktycznie jest Agusta, ale ta dziewięćset pięćdziesiąt, bo pięćset pięćdziesiąt jest, waży tyle samo, a jest no, o połowę słabsza.
O! Tak, tak, ta, ta duża. No, no, no.
Dodatkowo dla mnie coś, na co bardzo długo czekałem, czyli Tuareg, który robi naprawdę duże wrażenie i bardzo czekam na ten motocykl, ponieważ wiem, że M V Agusta będzie raczej poza moim zasięgiem, ale na Tuarega chyba będę ostrzył ząbki.
No, bo Tuareg już mamy pierwsze wrażenia, że ten silnik sześćset sześćdziesiąt absolutnie nie śpi, więc e, e, czekajcie tylko i pamiętajcie, że już ludzie lubią ten nasze logo robione przez Papuk. Na dobrą sprawę Motowizjoner, sobota, ale niedziela jest powtórka, albo wtorek jest powtórka. Oglądajcie i powiedzcie wasze koledzy, bo <laughs> musimy taki rozkręcić głos, że istnieje taki program, który powie to, co myślę. Prawda, Darek? Czasami.
No, zwłaszcza ja. A myślę, że ten Norden jest spasioną świnią. To tak na marginesie.
Panu...
Czekajcie, ale poza tym motowizjonerem, poza tą motowizją, pamiętajcie o tym, że Motowizjoner jest również na Instagramie, tak?
Absolutnie jesteśmy na Instagram, e, z, pisając Motowizjoner, albo jest te, te strona e, fej, facebookowa Motowizjoner, możecie pisać motowizjoner kropka p l lub ten kanał YouTube Motowizjoner, więc czekamy na wasze sympatyczne krytyki, czekamy na wasze sugestie, ale zaczynamy powiedzieć, że my szukamy takich nowych redaktorów do naszego programu. Czy są kobiety, czy są faceci, osoby z pasja i z wizja, taka wizja, która nie zawsze musi być racjonalna. Więc bądźcie motowizjonerów.
On strasznie dużo gada. E, A ja chciałbym...
Politykiem.
A ja chciałbym, żebyście na YouTubie komentowali nasze materiały, mówili, co wam się podoba, co wam się nie podoba, żebyście nam cisnęli. E, Ja wiem, że ja też jestem grubą świnią, tak samo jak ten Norden. E, Nie musicie już więc o tym pisać. E, To sobie wyjaśniliśmy. Piszcie, komentujcie, bo im więcej komentarzy, i tym większe zasięgi i tym więcej będziemy mogli robić materiałów. Dziękuję, tyle miałem do powiedzenia.
Ciao Lyndon, ciao Enduristan, see you soon.
Jesteśmy w karczmie Stary Lwów. Drugi przystanek, pogoda się poprawia. Jedziemy dalej, za chwilkę zjemy obiad i próbujemy dojechać do Bieszczad. Już nie pada deszcz, pogoda jest coraz fajniejsza. Zobaczymy, co będzie dalej.
Coraz bliżej, bliżej Bieszczad. Mamy przewodnika. Zbyszek nas tutaj poprowadził w takie piękne miejsca. Widok jest coraz ładniejszy.
W zasadzie to jest taki mural tego siatkarza. Bo, bo od, od...
Zbyszek, powiedz, sorry, gdzie jesteśmy?
Jesteśmy na Czarnorzekach, w dole mamy Krosno.
No to
Krosno, Bieszczady przed nami, Dukla, na prawo Nowosądecczyzna, Gorlice.
piękne miejsce. Jak wam się podoba?
Super, pięknie.
Super.
Trasa fajna.
Jedziemy dalej, nie?
Jedziemy dalej.
Jesteśmy na polu namiotowym P T T K w Wetlinie. To jest nasza dzisiejsza baza, prawdopodobnie jutrzejsza też. Ludzi jest dosyć dużo. Znaleźliśmy swój kącik. Będziemy tu nocować.